Powiem tak, ten elektryczny uchwyt na smartfona to jest prawdziwa petarda. Zobacz, co on potrafi. Tutaj jest elektryczna przystawka i gdy przyłożysz go do jakiejś płaskiej powierzchni, czyli na przykład do laptopa, to zobacz teraz. Automatycznie się przyssał, trzyma jak naklej, nie ma szans, że coś tutaj puści. Możesz sobie to tutaj w pełni obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni. Zobacz, nawet możesz sobie laptopa podnieść i nic nie puszcza. Możesz sobie też kluczem imbus, który jest dołączany do każdego zestawu, wyregulować sztywność tego uchwytu, ponieważ może to być bardziej luźne, może to być bardziej sztywne, jak kto woli. Bierzesz sobie teraz telefonik, przykładasz go sobie w tym miejscu. Możesz sobie to obracać tak jak chcesz, możesz sobie to podnosić w ten sposób, możesz sobie to zrobić na przykład tak, możesz sobie to znowu obrócić. Jeżeli chcesz sobie zmienić położenie, no to bierzesz po prostu ten przycisk, cyk, dajesz sobie na przykład do stolika, pyk i jest petarda. Link do tego uchwytu znajdziesz na moim profilu, aktualnie trwa też zniżka dwadzieścia pięć procent.